Książka Patryka Szulca Mafia po polsku to pierwszy od czasów kultowego alfabetu mafii najpełniejszy, a także najbardziej aktualny leksykon polskich zorganizowanych grup przestępczych, działających od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku do czasów współczesnych. Historia działalności kilkudziesięciu gangów, rejestr dokonanych przestępstw i zbrodni, kartoteka przywódców i członków poszczególnych grup przestępczych, a także kronika walki o wpływy i problemów wymiaru sprawiedliwości w walce z bezwzględnymi kryminalistami. Mafia po polsku już dostępna w przedsprzedaży. Link w opisie materiału. Zgodnie z wytycznymi YouTube, treści informacyjne i edukacyjne dotyczące przestępczości, które mają na celu zwiększenie świadomości społecznej na temat zjawisk kryminalnych, mogą być publikowane bez ograniczeń wiekowych i są odpowiednie dla reklamodawców. Twórcy tego kanału mają na celu dostarczenie rzetelnych informacji na temat przestępczości, w tym użycia broni, substancji odurzających oraz zjawisk związanych z przemocą. Podczas prezentacji materiałów przestrzegamy zasad etyki i staramy się minimalizować drastyczne opisy, jednocześnie zwracając uwagę na ważne problemy społeczne.
Cześć, z tej strony Patryk Szulc. W tym odcinku na kanale YouTube Podejrzani zajmiemy się sprawą szesnastoletniego Michała Karasia, który zaginął w sierpniu dwutysięcznego roku po tym, jak bawił się w klubie Babylon w Bielińcu na Podkarpaciu. Tańczył tam z tajemniczą blondynką, z którą później miał odjechać samochodem. Sam lokal należał do niejakiego Marka K, pseudonim Wielki Mistrz, lata później skazanego za szereg przestępstw, w tym za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym, która dokonywała napadów na banki i właścicieli kantorów. Śledztwo w sprawie zaginięcia Michała i możliwego odebrania mu życia wszczęto dopiero we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a jeszcze później, bo dopiero w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przeszukano budynek, w którym niegdyś mieścił się klub Babylon. Tymczasem wielki mistrz opuści więzienne mury wcześniej niż zakładano pierwotnie, bo sąd zmniejszył mu wyrok po wcześniejszych uchyleniach orzeczeń i przekazywaniu spraw do ponownego rozpoznania. Natomiast sprawa Michała Karasia nadal pozostaje nierozwiązana, choć od jego zaginięcia minęło już prawie dwadzieścia pięć lat. Zapraszam na materiał.
Zanim zaczniemy, możecie zasubskrybować kanał Podejrzani i kliknąć ikonę dzwonka, aby wesprzeć nasz rozwój i nie przegapić żadnych nowych publikacji.
Szesnastoletni Michał Karaś mieszkał z ojcem i siostrą w domu we wsi Bieliniec na Podkarpaciu. W sobotę dziewiętnastego sierpnia dwutysięcznego roku wraz z kolegami na rowerach udał się do innej wsi, oddalonej o trzy i pół kilometra Bieliny. W dwupiętrowym budynku mieścił się tam popularny w okolicy klub nocny Babylon. Na dole zaaranżowano bar i miejsce do siedzenia, a na górze parkiet. I jednocześnie mogło się tam bawić przeszło dwieście osób. To właśnie tam Michał tańczył z atrakcyjną, zadbaną blondynką, noszącą markowe ubrania. Wyszli razem z lokalu i wsiedli do samochodu kobiety, odjeżdżając w nieznanym kierunku. Szesnastolatek nigdy nie wrócił do domu. Niektórzy świadkowie twierdzili, że Michał nie znalazł się w pojeździe dobrowolnie, a został do niego wciągnięty. Tej wersji nie udało się jednak potwierdzić. Podobnie jak przez długi czas śledczy nie byli w stanie potwierdzić marki samochodu ani tożsamości wspomnianej blondynki. Na początku bliscy Michała poszukiwali go na własną rękę. Policję zawiadomili w poniedziałek dwudziestego pierwszego sierpnia dwutysięcznego roku. Wówczas na niewiele się to zdało. Nawet dziś Komenda Powiatowa Policji w Nisku w rozmowie z dziennikarzami T V N dwadzieścia cztery informuje tylko, że lata temu przesłuchano i rozpytano szereg osób, a uzyskane informacje poddano analizie i zweryfikowano. Rodzeństwo zaginionego, siostra Bożena i brat Andrzej, sądzą dziś, że w dwutysięcznym roku mogło dojść do zabójstwa. Michał był spokojny, odpowiedzialny, pomagał w gospodarstwie, opiekował się chorym ojcem. Nigdy wcześniej nie znikał z domu na noc. Wykluczają odebranie sobie przez niego życia czy ucieczkę. Tym bardziej, że wychodząc z domu dziewiętnastego sierpnia nie zabrał ze sobą żadnych przydatnych rzeczy, ubrań, dokumentów czy pieniędzy. Na początku września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sprawę na nowo nagłośnił portal T V N dwadzieścia cztery kropka P L. To wtedy zainteresował się nią zespół do spraw przestępstw niewykrytych Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, powszechnie znany jako Archiwum X. To funkcjonariusze tej jednostki pomogli rodzeństwu Michała przygotować pismo do prokuratury. Już dwudziestego ósmego września prokuratura rejonowa w Nisku wszczęła śledztwo w kierunku zabójstwa, a szesnastego października ze względu na wagę sprawy przejęła je prokuratura okręgowa w Tarnobrzegu. Od tego czasu udało się ustalić, kim była tajemnicza blondynka, z którą przed zaginięciem tańczył Michał. Kobieta potwierdziła, że nocą z dziewiętnastego na dwudziestego sierpnia dwutysięcznego roku faktycznie była w klubie Babylon i że tańczyła z szesnastolatkiem. Jej zeznania nie wniosły jednak do sprawy niczego, co można byłoby uznać za przełom. Wiele wskazuje jednak na to, że wspomniana blondynka i Michał wcale nie musieli odjechać razem samochodem. Tym bardziej, że z przesłuchań innych świadków wynikało, że szesnastolatek był widziany jeszcze później po tym, jak tańczył w klubie z kobietą.
Przełom mógł jednak mieć miejsce w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To wtedy, w Dzień Matki, dwudziestego szóstego maja, brat Michała Andrzej pod zniczem na grobie mamy znalazł złożoną na cztery kartkę, na której niebieskim długopisem napisano Michał oraz imię i nazwisko innego mężczyzny wraz z nazwą jednej z miejscowości na Podkarpaciu. Notatkę ktoś musiał podłożyć po piętnastego maja, bo wtedy z okazji imienin mamy brat zaginionego był na cmentarzu razem z siostrą Bożeną i kartki jeszcze tam wtedy nie było. Śledczy zabezpieczyli ją do badań, by ujawnić ewentualne odbitki linii papilarnych czy ślady biologiczne. Mieli też zweryfikować informacje zapisane w notatce. Ostatecznie udało im się dotrzeć do osoby wskazanej na kartce i do osoby, która mogła kartkę podłożyć. Przesłuchano je. Nie wiadomo jednak, czy wniosło to coś istotnego do sprawy. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prokuratura poinformowała, że z zeszytów i dyplomów należących do Michała Karasia z dużym prawdopodobieństwem udało się wyizolować jego D N A. Wprowadzono je do specjalnej bazy danych, aby porównać je z D N A mężczyzn o nieustalonej tożsamości, w tym zmarłych. Śledczy zamierzali sprawdzić informacje o odnalezieniu po dziewiętnastego sierpnia dwutysięcznego roku zwłok wszystkich mężczyzn w wieku od dziesięciu do sześćdziesięciu lat, którzy rysopisem odpowiadali Michałowi. Zapowiedzieli też wystąpienie do placówek medycznych o udostępnienie dokumentacji zaginionego, by ustalić, czy miał konkretne znaki szczególne. Chodzi nie tylko o te widoczne gołym okiem jak znamiona czy blizny, ale dla przykładu także informacje o ewentualnych złamaniach. Kolejny element do sprawdzenia to bilingi połączeń przychodzących do domu Michała w dniu jego zaginięcia i dniach następujących. Śledczym już udało się je ustalić. Zamierzają dotrzeć do właścicieli numerów, analizując książkę telefoniczną z tamtych czasów, by ich przesłuchać. Tymczasem w Bielinach przeprowadzono przeszukania. Najpierw w październiku wykopano i sprawdzono pełniący niegdyś rolę szamba zbiornik na działce sąsiadującej z dawnym klubem nocnym Babylon. Podobnie otworzono zbiornik na działce zamieszczącym się naprzeciwko klubu sklepem spożywczym, ale tego zbiornika nie wykopano. Do środka wszedł strażak. Zaglądano też do studzienek kanalizacyjnych. W każdym z przypadków nie odnaleziono ani szczątków, ani żadnych innych rzeczy związanych z Michałem Karasiem. dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dokonano natomiast przeszukania budynku, w którym dwadzieścia cztery lata wcześniej działał klub Babylon. Obecnie to remiza Ochotniczej Straży Pożarnej w Bielinach, ale nie brakuje tam elementów przywołujących przeszłość, takich jak wieszaki na kurtki pomieszczącej się kiedyś w jednym z pomieszczeń szatni, czy stemple Nightclub Babylon na ścianach. W środku podczas pięciogodzinnych oględzin śledczy zabezpieczyli ślady, które mieli przebadać eksperci Policyjnego Laboratorium Kryminalistycznego z Rzeszowa, specjalizujący się w analizie śladów biologicznych i krwawych.
Wykluczyli oni jednak później ich związek ze sprawą Michała Karasia. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku sprawdzono natomiast zasypaną już studnię obok dawnej mleczarni, naprzeciwko obecnej remizy strażackiej, czyli miejsca, gdzie działał klub Babylon. Studnię miał wskazać jeden ze świadków. To również nic nie dało. Śledczy mają wytypowane kolejne miejsca do przeszukania, ale prokuratura nie chce mówić o szczegółach. Jedną z ostatnich zaplanowanych na ten moment czynności po zebraniu pozostałego materiału dowodowego było przesłuchanie i poddanie analizie zeznań niejakiego Marka K. Mężczyzna ten, były żołnierz Legii Cudzoziemskiej, który później dorobił się pseudonimu Wielki Mistrz, w dwutysięcznym roku miał trzydzieści lat i był właścicielem klubu Babylon. Prowadził też interes na działce, gdzie przeszukiwano podziemny zbiornik stanowiący niegdyś szambo, obok sklepu spożywczego. Okoliczni mieszkańcy do dziś wspominają, że Marek K. budził strach, bo podobno bywał agresywny, a w jego klubie handlowano narkotykami. Dwa lata po zaginięciu Michała Karasia Marek K. wyjechał z kraju, pozostawiając w Polsce dom w trakcie budowy i klub. Nie wiązano go jednak ze sprawą, bo oficjalnie organy ścigania nie miały jeszcze wiedzy o jego działalności przestępczej. Dziś wiadomo już jednak, dlaczego mężczyzna w dwa tysiące drugim roku wyjechał. Marek K. pod koniec lat dziewięćdziesiątych odszedł z Legii Cudzoziemskiej, w której nauczył się między innymi obsługi broni. Z czasem postanowił wykorzystać te umiejętności. Namówił znajomych z siłowni w Tarnobrzegu do organizacji napadów na banki i właścicieli kantorów. To on wraz z drugim kolegą mieli decydować o podziale ról, typować ofiary, a ostatecznie dzielić łupy. Przed skokami jeździli do lasu na tarnobrzeskim osiedlu Wielowieś, by tam testować broń. Po skokach spotykali się na polnej drodze nieopodal oczyszczalni ścieków, by rozdzielać pieniądze, a później bawili się w klubie Marka K. Gang miał działać od marca do czerwca dwa tysiące drugiego roku. Dokonał w tym czasie między innymi rozboju z użyciem broni w kwietniu dwa tysiące drugiego roku w Gościeradowie, gdzie wielki mistrz i jego kompani ukradli z banku pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Kolejny skok miał miejsce w czerwcu dwa tysiące drugiego roku w Stalowej Woli, gdzie gangsterzy ukradli z firmy Wtórstal sto tysięcy złotych. Marek K. miał też w Kielcach wyłudzić od firmy leasingowej samochód wart przeszło sto trzydzieści cztery tysiące złotych, za który nie płacił potem rat leasingowych, a pojazd za pośrednictwem osób trzecich sprzedał w ukraińskim Lwowie. Jeszcze przed zawiązaniem się grupy jej późniejsi członkowie mieli też podpalić dyskotekę Rzeźnia w Baranowie Sandomierskim, bo właściciel lokalu chciał wyłudzić czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych odszkodowania. Po tych przestępstwach wielki mistrz, jak już wspomnieliśmy, zniknął, ale na czele gangu stanął jeden z jego kompanów.
Grupa działała jeszcze do dwa tysiące piątego roku, dokonując brutalnych napadów na konwoje z pieniędzmi, banki czy właścicieli kantorów w województwach podkarpackim, świętokrzyskim i lubelskim. Między innymi w dwa tysiące czwartym roku w Stalowej Woli, rabując czterysta piętnaście tysięcy złotych, czy w dwa tysiące piątym roku w Staszowie, kradnąc sto tysięcy złotych. Jeden z gangsterów miał też na swoim koncie inne poważne przestępstwa. Napad na właściciela kamienicy w Monachium w dwa tysiące czwartym roku oraz zabójstwo prostytutki. Kilkuletnia działalność gangu była możliwa dzięki temu, że nie chcąc dać się złapać, przestępcy używali odzieży roboczej, zasłaniali twarze, a po skokach palili używane w ich czasie samochody, a do tego zawsze mieli ustalone alibi. W dwa tysiące trzynastym roku za Markiem K., pseudonim Wielki Mistrz, wydano międzynarodowy list gończy. Trzy lata później wpadł na Florydzie w Stanach Zjednoczonych i został ekstradowany do Polski, gdzie usłyszał zarzuty dotyczące kierowania zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym, rozboju z użyciem broni palnej w banku w Gościeradowie, rozboju z użyciem broni w firmie w Stalowej Woli i oszustwa na niekorzyść firmy leasingowej. Został wtedy tymczasowo aresztowany. Zdecydowana większość członków gangu usłyszała wyroki w dwa tysiące czternastym roku. Od dwóch do jedenastu lat pozbawienia wolności. Ten najniższy wymiar kary przypadł Tomaszowi K., który zdecydował się na współpracę ze śledczymi. Tymczasem Wielki Mistrz w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku został skazany przez Sąd Okręgowy w Tarnobrzegu na karę czternastu lat pozbawienia wolności i trzydziestu tysięcy złotych grzywny, a także zobowiązano go naprawienia szkody na rzecz pokrzywdzonych. Kilka miesięcy później, w maju dwa tysiące osiemnastego roku, Rzeszowski Sąd Apelacyjny uniewinnił Marka K. od jednego z zarzutów i obniżył prawomocny już wyrok do jedenastu lat więzienia. Tyle, że Sąd Najwyższy uchylił potem wyrok w części obejmującej uniewinnienie i przekazał sprawę do ponownego rozpoznania. W dwa tysiące dwudziestym roku Sąd Apelacyjny utrzymał w całości w mocy pierwotny wyrok Sądu Okręgowego w Tarnobrzegu z dwa tysiące siedemnastego roku. Ten właśnie sąd po roku, czyli w roku dwa tysiące osiemnastym, wydał wyrok łączny trzynastu lat pozbawienia wolności, uwzględniając prawomocne już wcześniejsze części składowe wyroku. Po ponownej apelacji obrony Wielkiego Mistrza Sąd Apelacyjny utrzymał wyrok. Sprawa znów otarła się o Sąd Najwyższy, który przekazał sprawę do ponownego rozpoznania. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tym razem ostatecznie, wyrok łączny obniżono z trzynastu do dwunastu lat za kratkami.
Sprawa zaginięcia Michała Karasia z sierpnia dwutysięcznego roku po blisko dwudziestu pięciu latach wciąż pozostaje niewyjaśniona. Osoby, które posiadają informacje na ten temat lub mogą posiadać istotne w sprawie informacje, proszone są o kontakt z policją. Osobiście w Komendzie Powiatowej Policji w Nisku bądź telefonicznie pod numerem czterdzieści siedem osiemset dwadzieścia sześć trzydzieści trzy dziesięć i analogicznie w Prokuraturze Okręgowej w Tarnobrzegu lub pod numerem telefonu piętnaście osiemset sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt jeden jedenaście. Służby gwarantują anonimowość. To wszystko na dziś. Jeśli ten odcinek Was zainteresował, zostawcie pod nim łapkę w górę. Możecie też podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Podejrzani i kliknąć ikony dzwonka, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.